Witajcie. Dzisiaj mamy czwartek, a ja przychodzę do Was z raportem fiskalnym dobowym dopiero za niedzielę. W niedzielę rozpocząłem pakowanie paczek o dwudziestej pierwszej, skończyłem o dwudziestej trzeciej trzydzieści. W tym czasie udało mi się zapakować czterdzieści pięć paczek, co wygenerowało mi tysiąc sto czternaście złotych przychodu. Tak to wygląda. Praca na etacie plus zamiast po prostu spędzać czas z rodziną w, w niedzielę, no to ja od dwudziestej pierwszej do prawie północy siedzę i pakuję te paczki. Ale wynik tak czy siak dobry, czterdzieści pięć paczek w dwie i pół godziny. Tematem dzisiejszego odcinka będzie biznes na maseczkach przeciw koronawirusowi. Tu jeszcze takie małe podsumowanie. Łącznie wysłałem tysiąc czterysta trzydzieści siedem przesyłek, co wygenerowało tam, wygenerowało prawie dwadzieścia osiem tysięcy złotych przychodu, tak jak widzicie. Na początek przedstawię wartość sprzedaży maseczek z ostatnich siedmiu dni. W ciągu siedmiu dni wszyscy sprzedawcy, a jest ich ponad dwa tysiące już, dwa tysiące ludzi nagle zaczyna sprzedawać maseczki. Wygenerowali przychód, wartość sprzedaży na poziomie tam trzy miliony złotych. I teraz tak, temat jeszcze maseczek. No mówię, jest ponad dwa tysiące sprzedawców, no to ja też zwię-, zwęszyłem biznes, mówię, kurczę, sprzedałem te maseczki po dziesięć złotych, mówię, jak kupię po pięć złotych, mówię, to zarobię fajnie. I tak jak debil kupiłem czterysta maseczek, zapłaciłem dwa tysiące złotych, otrzymałem fakturę V A T. No i wystawiłem te maseczki, no ale niestety przy dwóch tysiącach sprzedawców każdy chce sprzedać, tak naprawdę każdy już chce się teraz pozbyć tych maseczek i ja też walczę tylko o to, żeby odzyskać za te maseczki pieniądze. To jest po prostu wtopa na ma-, na maksa. Popełniłem tak naprawdę naj... no nie wiem, no błąd nowicjusza. Jak wszyscy zaczynali sprzedawać maseczki, to ja oczywiście po pięć złotych, a co tam, kupię sobie czterysta maseczek, wydam na to dwa tysiące złotych, na pewno zarobię. Mhm. Nie wiem, skąd ci ludzie teraz te maseczki wzięli, a będzie coraz gorzej. To jest coraz więcej sprzedawców, ceny są coraz niższe i po prostu walczę o to, żeby się tych maseczek pozbyć. Kolejnym ważnym tematem jest, yy, maseczki z Chin. Jeżeli widzicie jakieś maseczki gdzieś na jakimś AliExpress, Alibaba, jakaś super cena, wysyłka D H L-em, jakieś takie, wiecie, informacje, ktoś chce wam po prostu sprzedać maseczki, nie wiem, na O L X-ie prosto z Chin, no to nie łudźcie się, to jest jakieś oszustwo, ponieważ tak naprawdę rząd chiński, wszystkie fabryki w Chinach, które produkują maseczki, zakazał im importować, znaczy zakazał im eksportować, bo my importujemy, zakazał eksportu absolutnie, wszystkie maseczki tak naprawdę przejął rząd. Czyli Chińczyk nie sprzeda wam żadnej maseczki. Maseczki my mamy tutaj jakieś z Turcji, gdzieś tam jeszcze indziej wyprodukowane, ale nie z Chin. W Chinach aktualnie nie kupicie żadnej maseczki.
Hurtownie pomału też już zaczynają te maseczki w jakiś sposób nabywać. Dodatkowe linie produkcyjne się uruchomiły i rynek już się zaczyna pomału zapełniać. Jak wiecie, pojawił się pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. Gość tak naprawdę jechał z Niemiec. Nie wierzę, że nie wstępował na żadne stacje paliw, ani nic. Niby go tam objęli kwarantanną, jego rodzinę też. Tych ludzi, co z nim jechali, też objęli kwarantanną. No i tak naprawdę na to powinniśmy się szykować, ale jakby on jechał i na przykład co stację paliw zatrzymywałby się na papierosa, no to pomyślcie sobie, co by to się mogło wydarzyć. Na przykład od razu tysiąc osób zarażonych, no to wtedy te maseczki to by wszystkie zeszły na pniu. No ale nie ma też biznes biznesem, ale nie ma co na takie coś czekać. Dziękuję za uwagę. Aha, jutro będzie odcinek dotyczący importu z Chin, jak to aktualnie wygląda, ponieważ kontaktowałem się z dziesięcioma no, kontrahentami, z którymi tam utrzymuję kontakty w Chinach, jak to u nich wygląda, kiedy będą paczki i te sprawy. No ale to jutro. Wszystkiego się dowiecie. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie.